Atmosfera w drużynie jest bardzo dobra. Przyszedłem tutaj, jestem praktycznie trzy miesiące, a czuję się, jakbym, jakbym z tymi zawodnikami grał już parę dobrych lat. No i oczywiście atmosfera, z tego co widać, przekłada się na wyniki. Zajmujemy pierwsze miejsce po rundzie jesiennej. Praktycznie został nam jeden mecz. Mamy nadzieję, że również go wygramy. Będziemy się teraz przygotowywać jak najbardziej do przyszłego roku, gdzie będzie runda wiosenna. Mamy nadzieję, że awans do czwartej ligi. No i mam nadzieję, że dzięki temu w Koszalinie zacznie bardziej się piłka rozpowszechniać. Dzięki temu będzie więcej sponsorów. No i w przyszłości awansujemy wyżej.
Jest tutaj grupa młodych ludzi, którzy wiedzą, co chcą osiągnąć i, i my tutaj staramy się pomóc tylko ze swojej strony jako trenerzy, czyli ja i Marcin Bednarek. Zostało nam jedno spotkanie i to ciężkie spotkanie. Gramy z zespołem, który dotąd nie przegrał na swoim boisku. No postaramy się to zmienić, zobaczymy, jak nam się to uda. Natomiast w pozostałych spotkaniach nie przegraliśmy żadnego meczu. To jest osiągnięcie. Zdobywamy sporo bramek, mało tracimy. Ja widzę ciągły postęp w grze zespołu. Trudno nam się grało <laughs> na wyjeździe w Czaplinku, gdzie zremisowaliśmy zero zero. Myślę, że na pewno pewną trudność sprawiają nam mecze na wyjeździe rozgrywane na naturalnej nawierzchni, no bo niestety nie trenujemy na niej i, i to jest ta cała trudność. Jestem przekonany, że jeżeli będziemy więcej trenować na tej nawierzchni, to będziemy, będzie również nam się łatwiej grało.